Witam Was. Jest dwudziestego piątego października, piątek. Zostało około dziesięć dni do wylotu na Mistrzostwa Świata w kulturystyce. W tym roku odbywają się w Maroku, w Marrakeszu zawody. Postanowiłem, że na, nagram Wam ostatnie dziesięć dni moich przygotowań. Nie ukrywam, że będzie trochę ciężko, bo jestem strasznie osłabiony, mało jedzenia. No ale chcę się podzielić z Wami tymi moimi przygotowaniami. Waga na dzień dzisiejszy to jest sto dwa kilogramy z rana. Jeżeli chodzi o spanie moje, to nie wygląda to ciekawie od trzech czterech dni. Strasznie się męczę. Zasypiam praktycznie około godziny trzeciej w nocy, po trzeciej czasami. Wstaję już o godzinie siódmej nad ranem, żeby przygotować sobie posiłki. O godzinie ósmej wsiadam na aeroby, czterdzieści pięć minut aerobów kręcę. Nawet już nie chodzę na aeroby na siłownię, gdzie cały okres przygotowań jeździłem na siłownię. Chodziłem na bieżni, chodziłem, biegałem na orbitreku. Teraz te ostatnie dwa tygodnie już mi się nie chce w ogóle jeździć. Tak jestem osłabiony i siedzę w domu na rowerze, kręcę sobie. No i dzisiaj jedziemy razem z Mateuszem do Kwidzyna na trening. Dzisiaj robimy klateczkę i brzuch. Jedziemy do siłowni Gold Wellness Fitness and Gym w Kwidzynie. Bardzo fajna siłownia, dobrze wyposażona. Jest godzina dwunasta trzydzieści. Za jakieś dziesięć piętnaście minut wypiję swoje suple przedtreningowe. Tu już mam wszystko przygotowane. Jest tu jakieś dziesięć gram B C A A powder, dziesięć gram glutaminy extreme, dziesięć gram sawa. Mam jeszcze tam przygotowaną kofeinę w kapsułkach, tyrozynę, żeby troszeczkę mnie pobudziła. No i to wszystko. Na razie Was żegnam. Zobaczymy się jeszcze później na treningu. Zrobię jakieś pozowanko dla Was. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało na siłowni.
Witam Was. Jesteśmy już z, z Sylwkiem, moim przyjacielem z Pilzna, prawie po treningu klatki. Zrobiliśmy dzisiaj jako pierwsze ćwiczenie wyciskanie hantli na ławce skośnej. Yy, drugie ćwiczenie to były rozpiętki.
Rozpiętki, tak.
Drugie robiliśmy rozpiętki, trzecie robiliśmy wyciskanie hantli na ławce płaskiej z supinacją, żeby bardzo dobrze zaangażować środek klatki i dół. Super, dzisiaj Sylwek robił pierwszy raz chyba to ćwiczenie i jak ćwiczenie?
Tak, bardzo fajne ćwiczenie.
No właśnie. Ja w tym roku chyba klatkę poprawiłem właśnie dzięki temu ćwiczeniu, bo cały rok robiłem te, te ćwiczenie i naprawdę bardzo mi się poprawiła klatka piersiowa. E, jako czwarte ćwiczenie robiliśmy wyciskanie na maszynie siedząc i jako ostatnie robimy rozpiętki na butterfly. Potem jeszcze pójdę troszeczkę popozuję, to też nagram i pokażę Wam. A teraz robię już ostatnią serię e, na butterfly i rozpiętki. Teraz obiecane pozowanko na koniec treningu. Tak to wygląda na tydzień przed zawodami, na dziesięć, dokładnie chyba dwanaście dni mamy do zawodów.
Myślę, że jest nieźle, a będzie jeszcze lepiej. Woda jeszcze zejdzie, także powinno być dobrze. Myślę, że w tym roku jest życiówka. Także trzymajcie kciuki za mnie. Pozdrawiam. Witam Was, jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia. Teraz przygotowuję sobie jajka na kolację, którą będę jadł o godzinie dwudziestej trzeciej. To jest mój ostatni posiłek. Jajka sobie też przygotowuję już od razu do tego pojemnika sobie przygotowuję na dwudziestą pierwszą, dwudziestą czwartą, a tutaj na rano, na, na godzinę dziewiątą, na omleta. Bo rano jak wstaję zaspany, to już mi się nie chce. Nie chce już mi się tłuc tych jajek, wszystko sobie robię na wieczór. Do omleta tego na dwudziestą czwartą dodaję sobie tylko trzy żółtka. To jest jakieś piętnaście gram tłuszczu. Natomiast do omleta rannego daję sobie trzydzieści gram orzechów. Tak dla odmiany po prostu. Jeżeli chodzi o, o moje orzechy, jakich używam, to ostatnio sobie zamówiłem z hurtowni. Chodź pokażę, Elwira. cztery kilogramy orzechów. Te orzechy czekają na mnie po zawodach. To są y, z karmelem, z karmelem i, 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 i takie jakieś na słodko. To są migdały, nerkowce i orzechy włoskie. A tu cała seria sosów, które teraz używam. Bezkaloryczne. Mój ulubiony karmelowy, dżem truskawkowy, e, masło orzechowe. E, I na tych rzeczach teraz lecę. Na diecie bardzo się przydają, urozmaicenie jest. Co jeszcze mam, wam mogę powiedzieć? Jak wyglądają moje posiłki na tym etapie? Yy, oprócz tego rannego omleta, gdzie daję pięćset gram białek, jajek, dodaję też, yy, dodaję też sto dwadzieścia gram płatków owsianych i jak już wcześniej mówiłem, trzydzieści gram orzechów. Potem posiłek drugi, od drugiego do piątego to jest dwieście pięćdziesiąt gram piersi grillowanej i osiemdziesiąt gram ryżu. Tam już tłuszczów nie daję, tylko do pierwszego i do ostatniego posiłku. Tak to wygląda mniej więcej. Później jeszcze Wam pokażę, jak już będzie przyrządzony ten mój omlet białkowy na kolację. To pokażę Wam, jak wygląda. Na razie to wszystko i do zobaczenia później.
Cześć Wam, jest godzina dwudziesta trzecia trzydzieści pięć. Już powoli przygotowuję się do mojej kolacji, czyli do tego mojego naleśnika, którego obiecałem, że Wam pokażę. Wygląda to w ten sposób. Do tego oczywiście dip karmelowy, bez którego się nie obejdzie. Czekam jeszcze na telefon, bo zaraz ma dzwonić do mnie Radek. O tej godzinie zawsze się konsultujemy, dlatego że Radek wraca koło jedenastej od siebie z pracy, z siłowni i wtedy mamy czas, żeby jakoś sobie normalnie porozmawiać i zaplanować kolejne dni przed zawodami. Także co, no ja biorę się powoli już za jedzenie naleśnika. Spróbuję zasnąć, nie wiem, czy mi się uda. No i rano wstajemy i dzień się zaczyna od nowa. Kręcimy aeroby, siłownia. Jutro Wam pokażę mniej więcej, jak wyglądają moje posiłki na cały dzień. Pójdziemy do sklepu zrobić jakieś zakupy. No i to, to wszystko. To do zobaczenia do jutra. Pozdrawiam.